Witaj. Jedyną osobą, którą mam, jest moja mama. Tata mnie zostawił, gdy miałam dwa lata. Nie płacił alimentów, a kontakt tylko przez babcię. Mam koleżanki, ale nigdy nie potrafiłam normalnie wygadać się z problemów. Pisać chyba będzie lepiej. Za każdym razem, gdy jechałam do babci, ona przekonywała mnie tylko o tym, jaki świat jest okropny. Krzyczała: jeśli PiS wygra, to wyjadę na księżyc. Z początku było to nawet zabawne. Zamieniłam jej wypowiedzi na piątkową pracę z polskiego. Ale babcia kazała mi też oglądać fakty. Byłam młoda i mimo słów babci myślałam, że świat jest piękny, jednak morderstwa, kradzieże, wojny, polityka i jeszcze wiele innych rzeczy dotyczących tego programu zniszczyło mi całe moje życie. Nie ma dnia, w którym nie płakałabym. Teraz mama chce chodzić na protesty. Nie rozumie, że jest jedyną osobą, której na pewno ufam. Teraz chyba za późno, by leczyć rany.